Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z historii Grand Theft Auto na moim kanale. No i nie przedłużając, odbierzemy sobie telefon, a resztę wam zaraz wyjaśnię.
Hey, hello, Tommy. We got a situation over at Printworks. You better go and check it out. I don't know, some kind of mess or other. Things are messed up. I gotta go.
Okej, czyli odebraliśmy sobie numer telefonu od Kena Rosenberga. No i już wam tłumaczę, jak się później okazało, po tym odcinku myślałem, że to już jest koniec. Jak się później okazało, jeszcze musiałem wykonać sobie cztery, musiałem sobie zrealizować cztery wątki ze sześciu dodatkowych. I zrealizowałem sobie, zresztą wam wszystko już zaraz tutaj pokażę, zrealizowałem sobie, odpalam sobie mapkę i zrobię tak. Zrealizowałem sobie lodziarnię, w której musiałem jedynie i tylko i wyłącznie rozwieść 50 działek narkotyków po prostu. To co sobie rozwiozłem. Zorganizowałem sobie również, znaczy się zrealizowałem również stocznię, w której po prostu musiałem w określonym czasie wykonać wyścig. Tutaj salon samochodowy, no i to z salonem samochodowym to była całkiem ciekawa misja, znaczy się, to nawet nie była misja, ja się tutaj tego domyśliłem, przeczytałem tutaj to, że tutaj mieliśmy listę aut, których potrzebują w tym salonie samochodowym. No jakim dowiozłem, to się okazało, że już ten salon samochodowy, że ten wątek został zakończony, że salon samochodowy sam na mnie zarabia, a dostałem auto, którego nie mogę dostać nigdzie indziej, które mogę tylko i wyłącznie tutaj, czyli Deluxo, które jest dużo szybsze niż Infernus i Cheetah, no i też fajnie wygląda po prostu. No ale dobra, to jeszcze nie koniec, bo to są zaledwie trzy. Jeszcze tutaj były Malibu, tak, jeszcze co było Malibu. No i taksówki Kaufmana, to były te takie cztery, ponieważ drukarnia to była obowiązkowa. To sobie przeczytałem wszystko na GTA Wiki czy jakoś tak. Więc zaliczyliśmy sobie Malibu, taksówki Kaufmana, lodziarnię, salon samochodowy i stocznię. No i tutaj jak widzimy, tutaj mamy właśnie tutaj misję w drukarni, zadzwonił do nas Ken Rosenberg. No więc nie przedłużając, lecimy sobie tam na misję do drukarni właśnie naszym Deluxo, które zgarnąłem za zebranie chyba 5 albo 6 aut właśnie do salonu samochodowego.
You trying to antagonize me?
Wow, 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 troszkę wpadliśmy w takie wir, ale okej, ogarnęliśmy. No i dobra, 5 sekund, ja jeszcze tylko wskoczę sobie na górę. No i jeszcze w międzyczasie, jak sobie rozmyślałem, co ja mam zrobić, że ja nie mam misji tego wszystkiego, to sobie wykonałem misje policyjne i po wykonaniu bodajże 12 misji policyjnych wyskoczyło mi to, że... Bum, właśnie, że mam kamizelki nie 100, tylko mam 150. Myślę, że to będzie zdecydowanie dobre udogodnienie, szczególnie na końcowe misje. No więc dobra, teraz sobie przejdźmy tutaj już do... Boże, chcę mówić stocznie, bo tutaj jest S, a to jest dolar przecież. Do drukarni naszych pieniążków i zobaczmy, co tutaj będzie w obronie własności.
Okay, what's the emergency?
Oh.
Who? Oh, Tommy. Some mob thugs said they'd come to take their cut. Said it was a Mr. Forello's money. Oh, I feel like crap. Forelli? Sonny Forelli? Yeah, that's the guy. I think. They were very insistent.
Worry, Pop. I'm not angry with you. Get him to the hospital.
Tommy, rip that guy a new asshole for me. I'm gonna rip him too!
Okej, czyli Forelli, czyli gościu, któremu byliśmy winni hajs, przez te dragi, przez tą całą sytuację, no który nas w praktyce wcześniej olał, od tego się zaczęło całe to GTA, który nas olał, że przez 15 lat przesiedzieliśmy przez niego w więzieniu. No teraz wziął sprawę w swoje ręce i ściąga z naszych interesów haracz. Tutaj ledwo nam uszedł z życiem ten sympatyczny dziadek, że tak to określę. No i to się nam zdecydowanie nie podoba, ani mi, ani Tomiemu, więc lecimy sobie zgarnąć tamtych na ty... O shit, mafia jest w stoczni, oni już mi zgarniają hajs. Tędy nie przejadę, ale dobra, zaraz ich złapię w stoczni, tym bardziej, że oni są na krosie, to ja tam w nich tylko walnę i to będzie koniec tutaj mafii. Dobra, mafia ściągnęła haracz ze stoczni, ale niech nie liczą na nic więcej, kurde blaszka. Skurczybyki, przeliczyliście się teraz. Dzień dobry. No i dobra, załatwię się... A, tu jeszcze następni? O no bosko, no nie powiem. Dobra, tylko słyszę, że gdzieś tutaj... O, dobra, zostawili swojego crossa, to okej. To widzę, że nie wiem, że scenarzyści przemyśleli, że ja będę taki mądry i po prostu wybuchnie mi auto, coś w tym stylu. Dobra, pytanie, gdzie oni są? Z czego oni mi teraz chcą ściągnąć haracz? Albo mi się wydaje, albo lecą do taksówek Kaufmana. Nie wiem, gdzie mogą tutaj jeszcze lecieć. Może do Malibu? Nie mam pojęcia. Zaraz się z pewnością z nimi spotkamy po drodze.
You're on emotion conmigo, Fernando Martinez.
Kurde, te znaczniki lodziarni i tego wszystkiego mi zasłaniają ich.
Stay with Fernando.
O, dobra, czyli się tutaj z nimi spotkamy.
Mi amor, cielito. It's like Fernando said to his ex-wife, I love you, please, don't leave me.
Skurczybyki, minęliśmy się.
It is not what you think. I was bitten by a snake, and the nice lady, she did the fuck out the The story.
Dobra, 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 ja ich zaraz złapię. Nie ma bata, że ich tutaj nie znajdę. Boże, dobrze, że się nie wywróciłem. Zapomniałem, że hamowanie na ręcznym skuterem, czy no czymkolwiek, jakimkolwiek pojazdem jednośladowym, no to jest naprawdę duży błąd, zarówno w normalnym życiu, jak i no tu, a tutaj w GTA to już w ogóle.
Marvelous. I love that record. It grabs me by the crotch and takes me
O wy skurczybyki, tak i tak ze mną pogrywacie?
the hardwood butcher.
No, fuck! No! Załatwiłeś jednego, teraz bierz się za następnych. Dobra, wiecie co? Ja sobie zgarnę tutaj to autko, którym przyjechałem. Czyli Sabr? Nie mam pojęcia. Myślałem na początku, że to jest ogier, a tu się przyjemnie zdziwiłem, ponieważ jest bardzo szybkie i jeździ się nim też w miarę okej.
Wydaje mi się, że będziemy musieli tutaj ogarnąć tyle tych gangsterów, ile wykupiliśmy sobie interesów, a ja chyba wykupiłem ich aż 6. Z czego, bo no tutaj była obowiązkowa drukarnia, czyli Malibu, taksówki i to wszystko, ale okej, tutaj są na tym, to dzień dobry. Kocham cię, już posmarowałem tobą chleb. Nie, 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 zostaw mi to autko i go zastrzel po prostu.
You tell Sonny, stay away!
No, że co? No, serio?
Vice City is mine now, not his!
A to mi krzyczy, jeżeli nie znacie dobrze angielskiego, to powiedzcie, że to mi mówił, powiedzcie Soniemu, że miasto jest teraz moje, nie jego. Powiedzcie Soniemu, że wypadł już z gry. Dokładnie to krzyczy. No, czyli tutaj się nasze kontakty zdecydowanie zaostrzyły. Dobra, chyba nam chcą zajechać do... Nie, dobra, do lodziarni nie. O fuck, gdzie ja jadę? Sam nie ogarniam, gdzie jadę, no ale dobra. Dobra, znowu jadą do tych? No co za typy, znowu mi jadą do tego, do salonu samochodowego. Mafia jest w salonie samochodowym, nie na długo. No, gin! Dobra, o! No ściągnęło mi haracz, żal, czyli nie mogę sobie już tutaj wziąć. No co za skurczybyki. No ale dobra, jak się okazało, to już wykonaliśmy tą misję. Chwila, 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 bo teraz będzie telefon. Teraz będzie bardzo, bardzo ważny telefon, na który musimy oczywiście czekać. Tak jest. 3, 2, 1, odbieramy.
Tommy, it's Lance. We got big problems. Come down here right away.
Tak jest. Misja Willi Vercettiego. To jest ten moment. This is the moment. No i ja tutaj po prostu ja nie będę nic mówił, bo może niektórzy z was nie wiedzą, jak się zakończy GTA Vice City. Wydaje mi się, że takie osoby raczej są, bo sam czytam w komentarzach, że niektórzy piszą, że po prostu sobie przypominają tą serię, że przypominają sobie, jak grają, że przypominają sobie, jak byli młodsi, grali w Vice City, a niektórzy piszą, że no dzięki mnie tak naprawdę odkrywają całą tą historię w Vice City, bo też nie grali, grali po prostu w jakieś nowsze części, zaczęli od San Andreas, bądź coś w tym stylu, a po prostu w trójkę czy w Vice City nie mieli przyjemności pograć, no a mówię wam, naprawdę żałujcie, bo przyjemność jest wielka.
Dobra, zostawiamy sobie naszego Deluxa, ściągamy haracz z naszej willi i wbijamy sobie na misję do willi Vercettiego. Chociaż najpierw zejdę sobie na dół do pierwszej komory z brońmi, żeby sobie ogarnąć kamizelkę i te sprawy. Tam jest chyba jeszcze M4, strzelba i coś jeszcze.
What should I do about her?
Ja czemu nie mogę kamizelki wziąć? O, mogę. No to nie ogarniam, czemu wtedy nie mogłem. Dobra, czyli mamy na maksa naładowane. Dobra, dobra, dobra. Jest okej, jest nawet bardziej niż okej. Dobra, już sobie zmieniamy tutaj na M4 i uważaj na swoich przyjaciół. Tak jest.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, listen. I like fish. I love fish.
Co?
I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Shut up, Ken! Sit down. Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases.
Fałszywki?
Lance, you get the guys together.
Okej, dobra. Dokładnie nie... Znam tylko jeden wątek z zakończenia, a wiem, że zakończenie ma kilka takich dosyć istotnych i tutaj z tymi fałszywkami to pierwszy raz słyszę.
Tommy! What? No big hugs for your old buddy?
I've had 15 years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's 3 mil in the cases.
How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy! Watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
I'm sorry, Tommy. This is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
No i to jest niestety to, czego się tutaj właśnie dowiedzieliśmy. To jest no w sumie jeden z najsmutniejszych chyba wątków, serio mówię. No bo Lance był naszym ziomem, tutaj nie mamy żadnych wątpliwości, był naprawdę kimś zarąbistym. Takim naszym, no nie wiem, jak to można nazwać, bratem, kurde blaszka, to chyba będę tutaj aż za bardzo. No niestety nas zdradził i to jest naprawdę coś, co no zasmuca mnie, że tak to określę, naprawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się pojawił Rosenberg, ale ten zawsze się chowa, jak cokolwiek się dzieje. Słyszę, że ktoś biega, słyszę, że ktoś biega. I wybiegałem no tutaj z tych trzech wyjść. O kurde, blaszka, dostałem już trochę damage'a na ryj. E no, nie, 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 nie. Giń, kurde. Nie ma tak łatwo. Co się stało się, co się stało się?
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
Lance.
You're going down, you backstabbing prick. Oh, you think so?
Tak, jestem tego wręcz pewny. Załatw tego zdrajcę Lance'a. A ten gdzie? On gdzieś uciekł. Tak mi się przynajmniej wydaje, że on uciekł. Jestem wręcz tego pewny, że on gdzieś uciekł. Ale dobra, to zaraz się nim zajmiemy. Załatw tego zdrajcę Lance'a. Okej, czyli my chyba za nim mamy biec.
Come here, you double-crossing piece of shit! Your history, Tommy! History!
Dobra, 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 dobra. Mamy wejść tutaj na górę. Fuck! Co to się... Co? Ile ich tutaj jest? Ile ja mam zabić naraz? No wyjaśnijcie mi to, kurde blaszka. Jak wybuchnę ta beczka obok mnie, to jestem w takiej dupie, że koniec świata. No please, dajcie mi coś, czym mogę ich tutaj pościągać. Dobra, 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 tutaj z Lance'em trzeba ostrożnie, ze snajpereczki go trzeba ściągnąć.
This is the last dance for Lance Vance.
O, tak, stało się. Zabiliśmy Lance'a, zdrajcę Vance'a. Teraz musimy zejść sobie szybko na dół, tylko wezmę sobie szybko serduszko, ponieważ jest już u nas zdecydowanie cienko z formą. Całe straciliśmy HP, to tutaj był...
What are we doing now, boss?
Co robimy teraz, boss? Coś tak powiedział, słyszałem. Dobra, jeżeli mi się uda, to zejdę jeszcze na dół po kamizelkę. Ale mam nadzieję, że mi się uda. Chociaż dobra, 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 nikt mnie nic nie woła. Ej, oni mi kradną hajs! O fuck, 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 fuck. Dzień dobry. No nie!
Dobra, szybko po te kamizelki i inne pierdoły. No i dobra, i lecimy się z nimi rozprawić tak normalnie, bo zaraz mnie okradną z całych pieniędzy. No ja pierdzielę, dopiero teraz ogarnąłem, że oni mnie po prostu okradają. Dobra, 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 tutaj trzeba sobie wbiec. I cholera, coś wyczuwam, że jestem teraz w dupie.
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend. Get him, boys. He never understood a thing.
Dobra, Sonny, to jest twój koniec. Tak jest! I udało się nam zabić Soniego. I to jest koniec! Tak jest. <sighs>
Tommy? Oh my God, Tommy, what happened?
What does it look like?
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. 'Cause there ain't no up north anymore. It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer. <laughs>
I know. Ain't it just beautiful?
No cóż, co mogę powiedzieć? Zakończyła się nasza przygoda z GTA Vice City, a ja w końcu po raz pierwszy przeszedłem całkowicie tą grę i naprawdę jestem zachwycony. Wiele myśli było wręcz absurdalnych, ale naprawdę wspaniały klimat, którego nie da się już po prostu powtórzyć w żadnej innej części GTA. Moja ulubiona zdecydowanie część. No a po tym nas czeka przygoda, już niedługo nas czeka przygoda, już mam przygotowaną miniaturkę, już mam zainstalowane GTA San Andreas. Właśnie nas czeka przygoda z Carlem Johnsonem, czyli znanym CJ-em, dokładnie w świecie Grand Theft Auto San Andreas w stanie Los Santos. Co mogę jeszcze powiedzieć do GTA Vice City, że naprawdę fabuła Miodzio, naprawdę. Rzadko się zdarza aż tak ładnie poprowadzona intryga. Po raz kolejny zostaliśmy zdradzeni, tak jak to miało miejsce w... Znaczy, w GTA Trójce to my zostaliśmy na samym początku zdradzeni przez Caitlinę, później to się troszkę skomplikowało. Ale naprawdę intryga była naprawdę świetnie zawiązana, no i ta zdrada Lance'a Vance'a, no to co wydaje mi się, że boli każdego, kto grał kiedykolwiek w GTA Vice City, bo chyba nie ma osoby, która go nie lubiła, po prostu naprawdę świetnie napisaną postacią. A cóż ja mogę powiedzieć więcej? Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się wam podobało. Napiszcie w komentarzu, czy przeszliście i jak przeszliście, co sądzicie o zakończeniu GTA Vice City, a ja już niedługo was zapraszam na waszą chyba ulubioną część, bo tak pisaliście w komentarzach, czyli Grand Theft Auto San Andreas. Trzymajcie się, no i na razie, cześć!